Spotkałam Jankę i Natalkę.
Co?
Ja spotkałam Jankę i Natalkę.
Tak, masz. Szybciutko.
Ona
I jeszcze dwie naklejki. Wrzucę tobie, dobra? Później sobie schowasz. Gdzieś jak ty wyglądasz? Gdzieś jak ty wyglądasz? Spóźniony jesteś. Dawaj. Witam cię, cześć w tym nowym pięknym dniu. Dzisiaj piątek, więc ja zaprowadzam chłopaków. No i co? Po raz kolejny Miłosz się przy mnie spóźnia. Niedobrze to o mnie świadczy, albo o nim. O nim też, ale o mnie na pewno. Trzeba coś z tym zrobić, trzeba to zmienić w jakiś tam sposób. Mówię mu, tłumaczę mu, że nie wolno. Oczywiście czasami są wpadki, ale nie wolno tych wpadek popełniać non-stop. A przez ostatnie 3 tygodnie są zawsze spóźnienia. Szaleństwo, szaleństwo, co to się robi? YouTube mi przysłał zaproszenie. W przyszłym tygodniu jest impreza tylko dla youtuberów. Chyba już się zaliczam. Tylko dla youtuberów i będą jakieś tam wykłady tylko i wyłącznie dla youtuberów.
Jest śledztwo w sprawie przetargu na karacele.
Ups. A, Onet czytaj.
Jest śledztwo w sprawie przetargu na karacele, poinformowała prokuratura okręgowa w Warszawie.
Samo się włączyło. Widzisz, jak używam? Ej. Dobra, tutaj sobie słucham często, a gdzieś tam pracuję. No, Robert Pasut będzie, Magic of Y, tak? Ewa Grzelakowska, Gadzinowski. Kto tam jeszcze? Znasz tych ludzi? Blowek, to chyba tam znany jest, <laughs> tak? No, kilka tam osób takich mniej <laughs> lub bardziej znanych. Mówię mniej to o sobie, tak? Oczywiście. Ale generalnie dostałem takie zaproszenie, więc są jakieś tam pierwsze... I teraz lampę zmieniamy. I są jakieś tam pierwsze efekty już tych moich przyrostów, które są na YouTubie, które są nadal. Co mnie cieszy bardzo. Mnie cieszy, a innych chyba nie. W weekend gramy mecz, no i chciałem sprawdzić na stronie Piotrkowskiego OSiR-u, Ośrodka Sportu i Rekreacji, na stronie, kiedy mamy turniej, kiedy mamy ligę i kiedy mecz dokładnie, bo gramy w niedzielę. No i wchodzę, jest nowa strona, która po prostu wygląda fatalnie, nie ma żadnych linków. No i byłem przerażony. Zadzwoniłem do OSiR-u, odebrał mój kolega, no i wytłumaczył mi, jak to wygląda, że gdzieś tam strona została zhakowana, ale mówię, że wizerunek, tamta strona była fatalna. Jeżeli chodzi o tamtą stronę OSiR-u, to była strona fatalna. Nie wiem, czy można było mieć gorszą, no ale teraz to już w ogóle nic tutaj nie działa, <laughs> jakieś tam teksty, tylko linki, a nie strona informacyjna. Taka strona powinna być informacyjna. Natomiast, no ja mówię, no jest to wytłumaczenie takie, że gdzieś tam ta strona została zhakowana, ale jak trzeba zwracać uwagę, że powinna być reakcja. Według mnie ja tak zaproponowałem, żeby było, że strona jest w trakcie no, zmiany, a nie tak, że tutaj nic nie wiadomo.
Ale zresztą, a dobra, moja strona wcale nie jest lepsza. Nie no, może troszeczkę lepsza. Zaraz tutaj, też nie robię swojej strony, Marcin Mazur. No tak, jedzie po innych, a u siebie jest fatalnie. Zaraz zobaczymy. <laughs> Dobre to jest, no nie? Nie, swojej strony już nie robiłem ze 4 lata. Zdjęcia, które są... No, ładuj się, ładuj się. Tak wygląda obecnie moja strona marcinmazur.com. W większości, czy w zasadzie jest tylko poświęcona fotografii reklamowej. A kiedyś była fotografia jaka ślubna, a teraz reklamowa. Suknie ślubne, różne takie rzeczy, jakieś tam płaszcze zaraz będą zimowe. I chciałem już jakiś czas temu pozmieniać ją, tak już trwa i trwa, nie wiem, ze 4 lata mniej więcej. Tu jeszcze to stare zdjęcie na Wyspach Kanaryjskich robione, nie wiem, 5 lat temu. Jest dużo nowszych, <laughs> dużo nowszych, fajniejszych zdjęć, ale niestety, no właśnie, nie miałem się kiedy zabrać za to. Teraz może trzeba będzie to uruchomić. No, no, chodź, chodź, chodź. Aj, przeskoczyłem na chwilę tylko. O, i to też stary dla producenta, który na Rosję sprzedawał. Tylko na Rosję. Trzeba się wziąć za tą stronę, tylko teraz też nie wiem, mam problem, jaką mam zrobić stronę. Czy już też właśnie pod kątem na przykład YouTube'a, czy to w taki sposób, czy to ma... No właśnie, teraz jest pytanie, jak urosną mi te lajki, bo ostatnio wczoraj też mi chyba przybyło 1600 czy 1700. Na 8. miejscu byłem, jeżeli chodzi o przyrosty w całym YouTubie. Wokoło mnie sami najlepsi. A ja taki mały szaraczek, który tam, nie wiem, 13 tysięcy miał. I nie wiem, jak zrobić tą stronę, czy właśnie też nastawić się na tego YouTube'a, czy poświęcić, no sam nie wiem, jeja, ciężki dylemat. Za dużo rzeczy gdzieś tam robię wokoło i to jest to. Czy może właśnie na siebie prywatnie jako Marcin Mazur, bo wcześniej to miałem w zasadzie jako firma. No takie są dylematy, które nie wiem, jak rozstrzygnąć. Wczoraj mówiłem o prezentacji MacBooka, MacBooków Pro. Między innymi właśnie takiego jak ja mam tutaj, tylko ten niestety nie działa. Muszę go dać do naprawy. Nie dawałem go do naprawy, bo czekałem właśnie na tą wczorajszą <laughs> prezentację Apple'a i co? No i pokazali nowe produkty, faktycznie nowe MacBooki, które chyba dopiero, nie wiem, po 2 latach zostały odświeżone. Pod tym kątem Apple naprawdę się słabo stara. No iPhony są znane, co roku wypuszczają, ale jeżeli chodzi o iMaki, nawet ten, na którym ja pracuję w pracy, czy w ogóle Maci Pro, którego nie mam, ale zostały 3 lata temu pokazane, jest cisza. To pod tym kątem uważam, że fatalnie. Nie, że lekceważą to środowisko takich osób, powiedzmy jak ja, że te produkty są słabo wprowadzane, za rzadko, aczkolwiek naprawdę ja uważam, że są świetne <laughs> Maki, MacBooki Pro. Między innymi to jest już stary model 13-calowy, on ma tutaj pękniętą, jak miałem sesję zdjęciową na Karaibach, tak? Na Wyspach Karaibskich, kostiumów kąpielowych i miałem w plecaku, to mi To gdzieś mi pękła tutaj ta szybka, tak? Ale to nie jest wyświetlacz, tylko szyba. Świetne są przyciski, one chodzą idealnie. Ten Mac ma, nie wiem, tam 7 lat, czy 6, trudno mi powiedzieć, może 7. I one wszystkie chodzą. Teraz już mówię, już nie jest używany, ale on był wielokrotnie używany. Wszystko chodzi. To nie jest tak jak klawiatury, jak są w PC-tach i tam na przykład topornie chodzą te komputery. Nie. Rewelacja pod tym kątem. Klawiatura podświetlana. No design i tak dalej, no okej, no to nie każdy potrzebuje, tak, żeby ładnie wyglądał komputer. Ale naprawdę bardzo byłem zadowolony z tego komputera. Czekałem na nowy. Natomiast jak zobaczyłem ceny, to się załamałem. Bo cena najtańszego 13-calowego jest 7500 zł, ale ten nie ma w zasadzie takich nowych funkcji jak Touch Bara i Touch ID, więc powiedzmy, że jest taki niekompletny, a ten, którym w zasadzie powinienem myśleć, to kosztuje 9000, no ale to jest taka, powiedzmy, że podstawowa, czyli myślałbym o 10 tysiącach za laptopa. Co on ma tutaj jeszcze takiego właśnie fajnego? Dotyk czyni cuda. A, no że jest dotykowy tutaj ten wyświetlacz, ten górny pasek, on w zależności od programów, on się zmienia, no to wprowadzili taką jakby, no tą nowość. Lepsze są przyciski, gładzik, lepszy ekran, ale czy to powoduje, żeby wydawać 10 tysięcy na laptopa? No mam wątpliwości, mogę się mylić, ale <laughs> ciężko. No i zapomniałem powiedzieć jednej rzeczy, w zasadzie bardzo ważnej, że nie mam tylu pieniędzy. <laughs> Więc dlatego mogę sobie przynajmniej popatrzeć, pogadać. O, mogę sobie pogadać. Fajnie by było mieć, no nie? A teraz mała sztuczka. Robię miniaturkę do najnowszego filmu. No i tutaj miałem ten napis. Powinienem go skasować wcześniej, ale no niestety tak został. I teraz zobacz, co ja robię. Na szybko to i tak nikt tego nie zauważy. Cyk i nie ma. No tutaj jest jakiś tam błąd taki, o. Ale powiedzmy, nikt nie będzie tego widział. A teraz czas na obiad. Pamiętasz, jak mówiłem, jak była impreza taty, tak, to były imieniny i co było tyle jedzenia. Część bigosiku, zobacz, zamarynowałem sobie, znaczy do zamrażalnika zamroziłem. Część była w pracy, tak jak tutaj, a część jest w domu. Wyjąłem jakieś 3 godziny temu, ale jest nadal twarde, tu jeszcze jest lód. Natomiast postanowiłem, że to wszystko postaram się podsmażyć. A jak się to będzie robiło, też jak ja będę <laughs> smażyć, to powiem tobie o jednej kwestii takiej w sumie dosyć bardzo ważnej. Kasia mi przysłała SMS-a o tym, <laughs> jak ja ubrałem dzisiaj chłopaków. Mianowicie, no <laughs> chyba dosyć kiepsko, bo Marcel wyszedł w samych, no, stopkach. W stopkach, czyli krótkie miał skarpetki, no i że jest zimno i tak dalej.
Z Miłoszem też była wpadka, <laughs> tak, że się spóźnił. Ja mu mówię o tym, że nie wolno się spóźniać. Tutaj o, próbuję rozwijać, że nie wolno się spóźniać. I może to nie jest tak, że dokładnie, że ja tutaj popełniłem jakiś tam duży błąd, ale chciałbym powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Właśnie o popełnianiu błędów przez rodziców i umiejętności się przyznawania do tych błędów. Nie wiem, czy to jest dobre, ale ja nie jestem typem ojca bohatera, superhero, który nie popełnia błędów, który się nie przyznaje do tych błędów, do popełnionych błędów. Ja mówię właśnie o tych błędach. Ja często chłopakom mówię o błędach, które popełniam. Zdarza mi się, jeśli wiem, że popełniłem błąd, to później wycofuję się z tego. Również potrafię przeprosić. Nie robię tego często, bo staram się nie robić tych błędów, ale jeśli już jest ten błąd i ja wiem, na przykład, jak na Miłosza spadł dron, jak coś tam się wydarzyło, no już teraz to nie pamiętam, ja to z tą pamięcią mam krótko, kiepsko, ale nie jestem ojcem, nie jestem typem ojca, który nie potrafi przeprosić. Jestem ciekaw, jak to jest u ciebie, jacy są twoi rodzice, czy oni są typu takiego, że no właśnie, uważają się za wszystko wiedzących, że nie popełniają błędów, że sami na przykład tobie mówią coś tam, nie kłam, ale wychwytujesz czy wyłapujesz, że kłamią. Na przykład telefonicznie mówią, że jestem tu do kogoś, a jest naprawdę inaczej. Jestem bardzo ciekaw, jak to jest, bo wydaje mi się, że <laughs> moja droga, to co ja obrałem, którą ja obrałem, jest słuszna i że ja dobrze robię, ale no właśnie, jak jest u ciebie? No jak myślisz, najem się taką porcją? Zobacz. <laughs> Najem się, powinienem. No i co sądzisz o nieomylności rodziców? Ja właśnie nie chcę być, tak jak powiedziałem o tym, nie chcę być typem superbohatera, super ojca. Popełniam błędy, przyznaję się do tego. Nawet nie uważam, żeby było to coś złego, żeby przyznanie się do błędu oznaczało moje słabe cechy charakteru. A może właśnie jest odwrotnie, że może to świadczy o tym, że jestem silny, że potrafię się przyznać do błędów i moje cechy charakteru, że jednak są silne. Ja osobiście tak wolę i często właśnie chłopakom mówię o tych, jak są te porażki jakieś, zwłaszcza w życiu zawodowym i w firmie, prowadząc działalność, to im często mówię, jakie popełniłem błędy w trakcie. No oczywiście, jeżeli popełniam je w trakcie, bo ciężko mi się cofnąć do tych takich, no nie wiem, 5, które były 10 lat temu. Ale jest to mega dla mnie ważne. Zabieram się za jedzenie. I pamiętaj, nikt nie jest nieomylny, a już najbardziej śmieszą mnie na przykład takie sytuacje, że ktoś uważa się za nieomylnego, czyli jest idealny, a popełnia błędy. I się nie potrafi do tego przyznać.
Ale dobre. Ojej. Ale zjem. Do końca dnia chyba powinno starczyć.
Z dwoma dziewczynami i z dwoma, i ze mną i Marcelem Proskurą.
Tutaj byłeś dziewczynami? Zaprosiłeś na randkę?
Nie, ja i on. I jego była i moja.
Czy jak? Jaka była?
Była Zuzia i Jasia.
A.
Zuzia, moja i Marcela.
Dziewczyna? W czwórkę byliście? A kwiaty kupiłeś dziewczynie swojej?
Nie, loda kupiłem.
Loda kupiłeś jej?
Tak.
Ale kto płacił?
Marcel.
Marcel płacił?
Ale ja mu oddam.
<laughs>
A czy, ale jutro też idę do szkoły.
No to nieźle. Czy to była pierwsza randka twoja?
To nie jest randka.
Nie?
Po prostu byliśmy w Fokusie.
Aha.
Nie możemy być w Fokusie.
No możecie być. A Marcel był z tą nową dziewczyną czy starą?
Nie, ja z nią od wczoraj, bo ja mu załatwiłem.
Ty mu załatwiłeś dziewczynę?
Kurde, no ja każdemu załatwiam prawie. Spotykałeś się z dziewczynami w Fokusie lub na podwórku?
W twoim wieku jak byłem? Czy się spotykałem z dziewczynami?
No. W moim wieku.
No w twoim wieku.
I jeszcze w Fokusie.
Fokusa nie było przede wszystkim. Nie było tutaj żadnej galerii, to po pierwsze. W ogóle nie było takich lodów kiedyś. <laughs> No nie, były takie kwadratowe, to po pierwsze. Po drugie, pierwszy raz się spotkałem z dziewczyną, jak miałem chyba 15 lat. Jak było dzisiaj na treningu?
Dobrze.
Jak było dzisiaj na treningu?
Dobrze.
Jak było na treningu dzisiaj?
No dobrze.
Czy bardzo dobrze?
Dobrze.
Czy bardzo dobrze?
Dobrze.
Czy bardzo dobrze?
Bardzo dobrze! Ale już dobrze.
Jak było na treningu dzisiaj? Cieszysz się, że poszedłeś na trening?
Nie.
Czy cieszysz się, że poszedłeś na trening?
Nie.
Czy cieszysz się, że poszedłeś na trening?
Nie.
Nie?
Nie. Nie, nie cieszę się. Nie cieszę się.
To niedobrze.
Bo bym mógł poglądać.
Co byś mógł pooglądać?
Dłużej poglądać.
Bajkę? Oglądałeś bajkę?
No.
Jaką?
Dużo. Wodok mocny.
Wodogrzmoty. <laughs> A teraz czas pozdrowień. Zaczynam. W ogóle jest zmiana, jest duża zmiana. W tym sensie, że często mnie pytacie odnośnie Q&A, czy będzie Q&A, czy też nie. Znaczy ja odpowiadam, że nie będzie Q&A. Z prostego powodu. Q&A właśnie są w zasadzie na końcu filmów. I postanowiłem coś innego, że pytania i odpowiedzi, nawet jak ktoś mnie nie prosi, to będę właśnie na końcu wrzucać. I na przykład zaczynamy, aha, czyli jeszcze powrócę, że zaczynamy, że wybieram komentarze, które są szybko napisane i związane z filmem. Musisz pisać, muszę widzieć, że oglądałeś film, to po pierwsze, i jeszcze odczekam te 12-14 minut, zależy ile film trwa, i dopiero te komentarze biorę pod uwagę. Bo nieraz ktoś pisze od razu pierwszy, a jeszcze na przykład obejrzał tylko kawałek 10 sekund i od razu ciach, ciach, ciach. Nie, nie ma tak. Zaczynam. I tutaj właśnie zaskoczenie FK21, która też ma swój kanał na YouTubie i która mnie komentuje, ogląda, że wchodzisz w piątek i od razu jest film, także fajnie FK, dzięki za oglądanie, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Kuba TV, też mnie pozdrawiasz i kiedy zrobisz w Jasie Q&A, no to mamy Q&A. Kuba, dzięki za oglądanie i pozdro również dla ciebie. Natalia Gontarska, trenujesz, ile ja lat trenuję piłkę nożną? No trudno powiedzieć, żebym to, ja nie trenuję już zawodowo, amatorsko, ale gram 30 lat, <laughs> tak? Tyle lat. Czyli pewnie więcej niż ty masz. A i zrobiłem ochotę na jajka, tak, no lubię jajka w różnych wersjach. Także Natalia, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, to samo pozdrawiam Patrycję. Dzięki za komentarz, że moje filmy są wciągające i oglądasz je od początku. Fajnie, dzięki jeszcze raz, pozdro. Dreams. Co sądzę o tym, że nauczyciel dzieli dzieci na dobre i złe? Uważam to za błąd. Powiem tobie z jakiego powodu. To jest tak jakby, jeżeli, bo ja mam to doświadczenie, jeżeli na przykład w życiu będziesz miał źle i będziesz się, czyli masz na przykład doła, i jeżeli będziesz się otaczać ludźmi, którzy też mają doła, to nie wyjdziesz z tego, rozumiesz? Jeżeli na przykład masz doła, to musisz otaczać się ludźmi, którzy są uśmiechnięci, którzy dodadzą ci energii. A jeżeli pójdziesz w grono środowiska, które będzie, a pogoda jest taka, a to się nie podoba, a to nie, chyba tak nie zrobię, to jeszcze bardziej będzie gorzej. Dlatego uważam, że nie powinno się dzielić, bo ci gorsi właśnie nie dojdą do tych lepszych. Także Dreams, wszystkiego najlepszego. Klaudiusz, jakie lubię owoce? Ja wszystkie chyba praktycznie lubię owoce. Nie ma to dla mnie znaczenia. Przynajmniej nie kojarzę, którego bym nie lubił. Klaudiusz, wszystkiego najlepszego i pozdrawiam cię. Krzychu Pula, również ciebie bardzo pozdrawiam. Nie będzie cię w Gdańsku i od razu już ci powiem, niestety u nas się plany pozmieniały i też nas nie będzie w Gdańsku. Audiobooka słucham, pomalutku, ale słucham go nadal. Króliczek 25, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, dzięki za komentarz. Robię filmy prawie codziennie. Jak ty to robisz, że prawie codziennie? Ej, króliczek, ja robię codziennie, a nie prawie codziennie. Od 160 dni codziennie. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Kinch, Kinchikso, jak odkryłaś moje vlogi, no to wszystkie obejrzałaś, że są wciągające, bardzo mnie to cieszy. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Osi 10 Mazurkiewicz, również, że mam fajne vlogi, że można się dużo z nich nauczyć. Dzięki i pozdro. Igor Sankiewicz, Igor, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Jeżeli chodzi o, że lubisz, jak się coś dzieje w naszej rodzinie, no nie każdemu się to musi podobać i nie każdy to patrzy tak jak ty. Myślę, że większość jednak uważa mnie za gościa postrzelonego, że pokazuje swoją rodzinę. Ale to już tak jest. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, Igor, jeszcze raz. Rogues, również pozdrowienia, dzięki za komentarz. Ile czasu spędzam dziennie na retuszu zdjęć? To jest bardzo różnie, powiedzmy tak około 2 godzin. No ale to nieraz jest 4 godziny, są różnie. Pozdrawiam Cię serdecznie. Aleksander Jachacy, bardzo serdecznie Cię również pozdrawiam. No, chciałbyś przyjść na spotkanie, ale właśnie mnie nie będzie. Co do śniadania, ja też nie jadłem, nie jadłem śniadania, a śniadanie jest najważniejsze. Śniadanie jest najważniejsze, wszyscy mówią, jak czytam. Śniadanie jest najważniejsze ze wszystkich. To wszystko. Mamy 5 minut, ale się rozkręciłem troszeczkę, no to nic, wybaczysz chyba, tak? Jutro się też widzimy. Trzymaj się, cześć.